Ej, to wygląda idealnie. Oh my god. Elo Morello trzy, dwa, zero. Muszę wymyślić jakieś świąteczne przywitanie. Wesołych świąt czy coś tam. Mam okulary takie, żeby sobie dodać troszeczkę swagu. No dobra, ściągam je. To są w ogóle okulary, co dostałam na zawodach pływackich tutaj z fundacji. Dzisiaj zapraszam na odcinek, w którym przygotowujemy się do świąt po raz drugi. Co robię teraz? Wyciągam świąteczne kubeczki. Sekret jest taki, że w sumie to ja korzystam ze świątecznych kubeczków cały rok, więc dla mnie to nie ma za dużego znaczenia. W sumie z jednego kubeczka, a drugi mam taki też świąteczny, więc już go tutaj wyciągnę i pokazuję. Dostałam rok temu od Julki taki kubek. Jeszcze on ma w ogóle taką łyżeczkę w środku. Nazwijmy ten kubek, nazwijmy go Felix. Generalnie, żeby rozpocząć prawidłowo sezon świąteczny, to zrobimy sobie kakałko właśnie w kubeczku świątecznym. Tak jakby dodać takiego właśnie takiej finezji do tego wszystkiego. Teraz idę do kuchni zrobić kakałko świąteczne, ponieważ kakałko świąteczne. Potem do siorbania kakałka stworzymy sobie wspólnie playlistę świąteczną. Nie wspólnie sama ją stworzę, ale generalnie stworzę playlistę świąteczną. Link do tej playlisty też jest na pewno w opisie, także jak ktoś był ciekawy, co ja tutaj wykminiłam, to zapraszam. Chodźmy zrobić kakałko, robić kakao, robić kakao. Teraz się nagrywa, ale spokojnie. W ogóle wypadły mi z szafki zdjęcia zadymiar i w ogóle. I mamy tutaj, ale ich nie pokażę, bo tam są twarze, co nie. Zrobiłam sobie w świątecznym kubeczku, ale w końcu w tym sobie zrobiłam. Dlaczego? Dlatego, że już to tłumaczę. Ten kubek jest śliczny. Ja go na sto procent wykorzystam, tylko że szczerze, moje lenistwo sięgało troszeczkę, tak sięgnęło zenitu w tym momencie, ponieważ no on jest taki wybrzuszony w środku i tak dalej i mi się nie chce tego myć. On nazwijmy go Elvis. On się będzie nazywał Elvis jednak. Nie obchodzi mnie, jak się nazywał wcześniej. Brown as ice, minds as cold as ice, and someone way down here. Bo ja tu nie pokazuję kontentu. Loser someone's fear.
Stworzyłam swoją playlistę, link jest w opisie. Jeżeli ktoś ma jeszcze jakieś fajne utwory świąteczne do polecenia, których nie dodałam, to sekcja komentarzy jest jakby wolna, więc zapraszam również tam. Części takich popularnych muzyk nie dodawałam specjalnie, po prostu już mi się znudziły. Teraz sobie znalazłam jakąś playlistę Unknown Christmas Music, czy coś takiego. Christmas... A nie, to jest Christian. Aha. Na razie pododawałam angielskie, ale generalnie dodawałam w ogóle piosenki z Krainy Lodu, Olaf's Adventure. Znam po prostu wszystkie piosenki z tego też. Jadę na uczelnię z słuchawą i będę się wczuwać w świąteczny klimat. And a jingle bell tree. Kupiłam sobie też kakałko, w sensie jeszcze trochę mi zostało. Piję gorzkie kakao, więc ono ani nie ma cukru, ani nic, ma tylko cynamon, kakao. I na początku sobie wzięłam pieniaczem do mleka ręcznym i rozdrobniłam tam kakao z wodą, bo chciałam, żeby nie było po prostu grudek, a potem zalałam to mlekiem. Próbowałam ubić to mleko, ale to jest kokosowe i nie barista, więc było ciężko, więc w sumie nie ubijam i jest po prostu takie płaskie. Ale mi to nie przeszkadza i szczerze mówiąc, jak na mleko kokosowe nie jest takie złe to kakao. Mamy miniaturę. Dzień dobry, ja jestem właśnie w łazience i teraz będę sobie nakładała wcierkę. Stwierdziłam też, że wyciągam sobie świąteczną piżamkę, taką o, kratkę, więc zakładam dosłownie taką koszulę. Jest grubo. Teraz chciałabym być taka wow, mega i sobie wajbować normalnie do muzyki świątecznej, bo miałam w planach teraz puścić muzykę świąteczną, ale myślę, że teraz mam ochotę na takie coś bardziej spokojnego. It's beginning to look a lot like Christmas. Jestem jakaś zmęczona. Okej, bye. <laughs> Żartowałam, puszczamy muzykę. J B L stary i niezerdzewiały. A i teraz zrobię sobie masaż twarzy. Generalnie od, jakoś od wakacji testuję sobie masaż twarzy. Czy widzę jakieś efekty? Na przykład jak napinam twarz, to bardziej to czuję. Generalnie bardziej mam taką świadomość mięśni w twarzy. To jest jedna różnica. Czy widzę różnicę w twarzy, tak jak są ludzie, co pokazują, że nagle po masażu twarzy się zmienili? Nie, ja na przykład nie mam takiej różnicy. Też możliwe, że za krótko robię te masaże. No, no robię na przykład je trzy razy w tygodniu, a niektórzy robią codziennie, więc się nie dziwię, że ktoś ma wtedy efekty. Ale no co, ja czuję takie fajne rozluźnienie w twarzy. Sama się sobie bardziej podobam przez to rozluźnienie w twarzy, ale wydaje mi się, że z zewnątrz na przykład nie widać tego efektu. Dzisiaj byłam na basenie, pozdro! Sześciopa, tylko popa. Tak, iPhone S E. Łączy mi się z głośnikiem i zaczynam. No więc włączę sobie świąteczną muzykę. Trochę mi się nie chce, jakby generalnie poszłam spać.
Santa baby. No, and don't you fear the sun to burn, honey. Snow, hear my sing, 'cause I'm Missus Snow, till death will be freezing and me. Oh man,
Okej, więc mam tutaj talerz z rollsami ciasta francuskiego, mam piszczeńca zrobiła. Ponieważ ja tak naprawdę od czasu obiadu nic nie jadłam, to nałożę sobie teraz kilka tych rollsów. Dobrze, cztery takie roleczki i to będzie moja kolacja. A my teraz przejdziemy sobie do zaparzenia najlepszej świątecznej herbatki. Kubeczką oczywiście świąteczną. Troszeczkę mówię ciszej, ponieważ cały dom generalnie śpi i ja tutaj zadymiam w kuchni jak prawdziwa zadymiara. Więc to taka anegdotka. I teraz tak, generalnie herbatka, którą ja używam, to jest taka herbatka, którą dostałam i ona jest ze Sri Lanki. Pozdrawiam osobę, która mi dała tę herbatkę i ona jest mega dobra. Taka ciekawostka, też się dowiedziałam właśnie od tej osoby, co mi dała tę herbatkę. Dobra herbata, zwykła, nie zostawia osadu na szklance. Generalnie każda herbatka się sprawdzi, ale po prostu ja lubię tą. Kurczaczki, w ogóle nie mogę znaleźć mojej ulubionej zaparzeczki do herbaty. Mamy taką łyżeczkę otwieraną i jest najlepsza zaparzeczka. I mamy takie jajo. I mam teraz ten kubeczek, ale z racji tego, że on stał cały czas w szafce, sobie przepłukam. Ej, to wygląda idealnie, w sensie ja wyglądam idealnie z tym kubkiem. Skromna opinia. To jest fajne, bo ma taki właśnie zaczepiaczek. Nastawiam czajnik. W trakcie, co nam się grzeje woda, robimy sobie cytrynkę. Ale nie byle jaką cytrynkę. Wyciągam sobie deseczkę. Czajnik mi szumi, ale generalnie tak. Trzeba umyć tą cytrynę. Mam jeszcze imbir, to sobie kroję. Wbijamy sobie goździki do tych cytrynek. Pamiętajmy o tym, żeby w kubeczku zostawić też miejsce na cytrynkę. Parzę herbatkę pięć minut. Ja mam tutaj takie fajne na piecu, że sobie klikam siup i nastawiam czas. Powiem taką śmieszną anegdotkę. Dodamy sobie teraz gwiazdkę anyżową. Tatuncjusz, jak go poprosiłam, żeby mi zamówił właśnie anyż, bo mi chodziło o te gwiazdki, to on wziął i mi zamówił takie coś. A generalnie, szczerze, ja na przykład nie lubię anyżu. Dodam go sobie teraz do herbatki tak dla swagu, żeby było, bo nagrywam w sumie to, ale tak to bym go nie dawała, bo nawet go nie lubię za bardzo. W sensie nie lubię jego zapachu, bo on śmierdzi tak jak leki trochę i jak on jest w pierniczkach, jest go mega, mega mało, ale dosłownie tak nie czuć, ale tak to naprawdę pachnie takim lekarstwem. Nie, nie dodam, mimo że chcę mieć swag, to bez przesady. Ale dodam sobie laskę cynamonową, ponieważ szczerze, laska cynamonowa tak fajnie osładza całą herbatę. No ładnie pachnie, więc sobie od razu wyjmę taką laseczkę. Zawsze można też ulepszyć tą herbatę. Można dodać jabłko, można dodać jakieś takie rzeczy, tak sobie wkroić. Ja na przykład lubię takie rzeczy z teksturką. Generalnie na przykład mam tu kawałek jabłka, ale nie dzisiaj. Można zamiast na przykład cytrynkę dodać sobie jeszcze troszeczkę pomarańczy.
Dzwonił mi już budzik na herbatkę, więc sobie wyciągam to na spodeczek, żeby sobie obciekło, bo jest jeszcze strasznie gorące. I dodaję sobie pierwszy sok z cytryny. Po drugie, żeby dodać swagu, to te dwa plasterki. Laskę cynamonową. Imbir. Jeszcze sobie wody doleję troszeczkę. Rozgrzewająca, z posmakiem cytrynowym. No naprawdę jest świetna. A teraz czas na ogarnę. I to też jest spoko. Zapaliłam sobie lampeczki w pokoju. Będę teraz jeszcze pewnie do północy sobie montować filmik. Potem umyję zęby i pójdę spać, ale tęsknię za dziewczynami z basenu. Dzisiaj byłam dosłownie na basenie. Tak mi się nie chciało wstawać rano na te zajęcia, a teraz sobie myślę, że chciałabym znowu wyjść na basen. I mam nadzieję, że w ogóle w tym tygodniu uda mi się pójść jeszcze dodatkowo na basen. Teraz mam sobie herbatkę w świątecznym kubeczku oczywiście.